8 stycznia. Pierwsze czytanie dalej jest z pierwszego listu świętego Jana Apostoła i tym razem wkraczamy w piękny fragment na temat miłości. Umiłowani, miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. Bardzo mocne słowa. Skoro Bóg jest miłością, każdy człowiek, który kocha, jest bardzo blisko związany z Bogiem, aż mówi święty Jan, jest narodzony z Boga. I żeby być blisko Pana Boga, trzeba kochać. Z drugiej strony, że jeśli jesteśmy blisko Boga, też kochamy. Ale gdzieś nam w tył głowy się zaczyna rodzić pytanie, czy każda miłość? To dlaczego dzisiaj tak wydaje się, że wiele miłości jest zabronionych przez Kościół? Mówimy, że wiele miłości jest zabronionych przez Pana Boga. Mogą być dwa problemy. Po pierwsze, że my źle rozumiemy, kim jest Pan Bóg. Nie do końca Go rozumiemy. Stworzyliśmy Go sobie trochę na swój obraz i tam, gdzie ludzie naprawdę się kochają, my uważamy, że to jest przeciwko Panu Bogu, bo nie do końca tego Pana Boga odkrywamy. Albo może być drugie nieporozumienie, to znaczy źle rozumiemy miłość. To, co my nazywamy miłością, może jest pożądaniem, może jest tylko pragnieniem drugiego człowieka, może jest po prostu jakimś uczuciem, emocją. I tak naprawdę nie powinniśmy mówić miłość, bo prawdziwa miłość jest zawsze z Boga. Prawdziwa miłość nigdy nie jest przeciwko Panu Bogu. Byłoby piękne, gdyby się na tym świecie udało przybliżyć te dwa pojęcia, to znaczy, żeby ludzie mieli świadomość, że Bóg nigdy nie jest przeciwko miłości, bo przecież każda miłość jest z Pana Boga i że miłość nie może być przeciwko Panu Bogu, bo przecież Bóg i miłość to w jakim sensie jedno. Żebyśmy tak bardzo poznawali Pana Boga i tak bardzo chcieli poznać, czym jest miłość, żeby coraz bardziej te dwa pojęcia stały się dla nas identyczne. Psalm 72 mówi: Boże, przekaż Twój sąd królowi, a Twoją sprawiedliwość synowi królewskiemu. Boże, przekaż Twój sąd królowi. Bóg sądzi, a w imieniu Pana Boga sądzi król. Ma bardzo ważną funkcję. W ogóle w Piśmie Świętym sędziowie są nazywani Elohim czasami, czyli bogowie. Oni są jak bogowie, bo mają taką bardzo ważną funkcję sądzenia. Sądzenia. Słuchamy świadków, słuchamy ludzi, wydajemy werdykty, wydajemy osądy. I tak naprawdę to jest jedna z niebezpiecznych rzeczy, bo należących do Boga tylko Bóg zna serca, tylko Bóg zna tajniki, tylko Bóg może doskonale wiedzieć, co kto z nas robił albo jak się zachowywał. Kiedy wydajemy wyroki w imieniu czy zamiast Pana Boga, kiedy wydajemy wyroki o drugim człowieku, musimy pamiętać, że Że to jest to, co jest dane nam od Boga. Musimy bardzo uważać, to znaczy musimy bardzo kochać. Skoro Bóg jest miłością, to możemy osądzać tylko wtedy, kiedy kochamy drugiego człowieka. Jak go kochamy, to nasz osąd nie sprawi, że mu zrobimy krzywdę, ale nawet jeśli trzeba będzie go ukarać, to ukażemy go po to, żeby go ocalić. Nie ma prawdziwych sądów bez miłości tych, którzy są osądzani. Jeśli nie kochamy kogoś, to lepiej naprawdę go nie osądzać, bo mu zrobimy, zawsze mu zrobimy krzywdę. Ewangelia Marka, fragment opowiada o cudownym rozmnożeniu chleba i Jezus w tej Ewangelii wydaje się taki, taki bardzo, bardzo ludzki. On, widząc wielki tłum, zlitował się nad nimi, byli jak owce nie mające pasterza i zaczął ich nauczać w wielu przypowieściach. On widząc ludzi nie denerwuje się, on widząc ludzi nie wymaga od nich, żeby mu pomogli. On widząc ludzi nie chce ich wykorzystać, on widząc ludzi chce im dać. Czy to dać rozmnożenie chleba, czy to dać naukę, czy to dać jakieś uzdrowienie. Jezus ma w sobie jakiś taki niesamowity potencjał, żeby patrzeć na drugiego jako na kogoś, komu mogę pomóc, komu mogę okazać miłość. To jest niesamowity ideał, żebyśmy mieli takie podejście, że nie chcę wykorzystać drugiego człowieka, nie chcę od niego wziąć tylko dla siebie, nie myślę tylko kategoriami, jaki ja z tego będę miał pożytek, ale zacząć myśleć kategoriami, w czym ci mogę pomóc, w jaki sposób mogę okazać ci miłość, w jaki sposób mogę okazać ci życzliwość. To jest przepiękna cząstka Boga w nas samych, kiedy człowiek potrafi tak otworzyć się na drugiego człowieka. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.